Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Dario. Pytanie numer 1. Czy powinna Pani zacząć rozwijać swoją działalność gospodarczą? Jeśli tak, to w jakiej dziedzinie? Dobra. Przepraszam, że zapytanie, które zadam kartom, ale jest ono ważne. Czy Pani na tym etapie jest już przygotowana do prowadzenia swojej własnej działalności gospodarczej? Proszę Pani, nie. Nie. Nie, jeszcze nie teraz. Dwójka mieczy to jest, znaczy przynajmniej no póki co, jeszcze może coś dociągnę. Nie, zdecydowanie nie, proszę Pani. To, co sobie Pani wyobraża, to są tylko pobożne życzenia. Pani jest tu pokazana w paziu denarów. Pani jeszcze powinna nabywać doświadczenie, doskonalić się, kształcić, nabywać wiedzę. To nie jest jeszcze właściwy moment. Każdą z dróg, którą by Pani wybrała, czy w lewo, czy w prawo, to mogłaby być droga, czy jedna, czy druga, na której Pani popełni błędy. No oczywiście nie można nikomu zakazać popełniania błędów, bo na żadnych błędach nie nauczy się Pani tak, jak na swoich. Natomiast no, moim obowiązkiem jest przestrzec Panią, że siódemka kielichów to jest taka karta, gdzie człowiek ma głowę pełną wizji, pełną wyobrażeń, pełną takiej ufności, ale są to niestety pobożne życzenia. W starciu z rzeczywistością okaże się, że to, co Pani zaplanowała, to są mrzonki. Niestety. No. Także co dla Pani lepsze? Czy tutaj Pani powinna zostać, czy zacząć prowadzić? Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Jeszcze nie. Nie. Nie, tu karty podpowiadają, że jeśli chodzi o działalność gospodarczą, owszem, niech Pani tego nie traci z pola widzenia, ale rycerz denarów to jest najwolniejszy z rycerzy z całej talii tarota. I on powoli robi, powoli planuje, powoli działa, powoli się przygotowuje, czyli jakby w perspektywie przyszłości jak najbardziej tak, bo zarówno paź denarów, rycerz denarów daje prognozę wzrostu. Wzrostu, jeśli chodzi o finanse, wzrostu, jeśli chodzi o pracę, przygotowanie, tak? Jeśli chodzi o przygotowanie. On nie działa, przygotowuje się po to, żeby dobrze sobie przygotować grunt pod ten cel, który chce osiągnąć, ale robi to powoli, skrupulatnie, bez wygłupów.
I bez takiej, wie Pani, ułańskiej fantazji, tak? Natomiast tu mamy kartę świat na pracę, w której Pani jest. Proszę Pani, prędzej czy później ten czas, gdzie Pani jest w tej pracy, on dobiegnie końca, bo karta świat taka jest, ale dzięki temu, że ten cykl się w pewnym momencie dopełni i Pani będzie gotowa do tego, żeby zrobić swoją własną działalność gospodarczą, to nawiąże Pani kontakty międzynarodowe, to dostanie Pani w pewnym momencie, Pani będzie doskonale wiedziała, który to będzie moment. Powiew wiatru w skrzydła taki, że będzie Pani wiedziała, aha, to jest ten moment i wtedy będzie Pani mogła dopełnić cykl, czyli ten cykl, w którym Pani jest, pracując w tej firmie, jeszcze nie dobiegł końca, więc póki co według mnie, według kart, Pani będzie jeszcze musiała tutaj w tej firmie być, gdzie Pani jest, żeby, krótko mówiąc, się uczyć. Drugie pytanie, czy sytuacja w dziale, w którym Pani była, tak, tu Pani podaje dział, się zmieni na korzyść i będzie miła atmosfera bez nerwów. Czy sytuacja w dziale się zmieni po powrocie Pani? Jak będzie się przedstawiać sytuacja w Pani dziale? No niestety dwójka denarów, walka trwa. Każdy każdego by za 5 groszy sprzedał, więc chyba sytuacja się nie zmieni, nie? Raz lepiej, raz gorzej. To jest taka karta. To jest karta braku poczucia stabilizacji. Raz jest lepiej, czyli głowa przykryta, nogi na wierzchu, nie? I odwrotnie, naciągnie Pani kołdrę na nogi, głowa się odsłania. I tak w koło, i tak w koło. Także tutaj no chyba radzę uzbroić się w cierpliwość. Jak sobie Pani poradzi zatem w tej całej sytuacji? Powiem Pani tak, dziesiątka mieczy, poradzi sobie Pani, bo to jest taka sytuacja, że mimo tej walki nikt nie jest w stanie już Pani bardziej dokuczyć, aniżeli zostało to zrobione i należy się z tego cieszyć, tak? Z biegiem czasu Pani w dziesiątce mieczy zamknie, tak jak mówiłam, zamknie pracę tam, gdzie Pani jest i w kole fortuny otrzyma Pani szansę od losu, żeby tę sytuację zmienić. Można te karty również interpretować tak, że w pewnym momencie nie tylko dla Pani, ale i dla innych sytuacja będzie już na tyle uciążliwa, że będzie wymagała zmiany. I taką właśnie tutaj kartę Taką kartą jest koło fortuny, że nic nie jest przesądzone. Można sobie ten los poukładać tak, jak Pani sobie będzie tego życzyła. Przyjdą sprzyjające okoliczności. Ja Pani nie powiem, w którym momencie, tak, i jakie, ale będzie Pani po prostu to czuć, że to jest już właściwy czas na dokonanie zmian. Ewentualnie cały Pani dział, do którego Pani wróci, będzie już tak przemęczony tąże właśnie walką, że każdy zapragnie takich właśnie jakichś usprawnień czy zmian, żeby tę sytuację w dziale poprawić. Tu jest pokazane, karty pokazują, no generalnie, że niełatwo będzie zmienić tę całą sytuację, natomiast nie jest to jakby sytuacja nie do zrobienia. I teraz tak, myślę, że Pani ma jakby dwie ścieżki. Albo planować sobie, skupić się na Pani planie, na tym, czego Pani chce w przyszłości i co zrobić, żeby ten plan osiągnąć. Bo ta karta siódemki kielichów, ona pokazuje różne możliwości, o ile zmieni Pani nastawienie czy punkt widzenia, czyli wchodzi Pani z powrotem do tego działu, okazuje się, sytuacja jest taka, jaka była, nic się nie zmieniło. I zamiast dręczyć się i męczyć samą siebie, dobrze by było, żeby Pani zmieniła nastawienie na takie, gdzie powie Pani sama sobie, ja z tego wyciągnę coś dobrego dla siebie, bo to mi się kiedyś przyda. Nauczę się tego, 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 zagadam z tym, a z tym i nie będzie Pani jakby sfokusowana na tych plotach, na tej walce o każdy grosz i uda się Pani, tak, przede wszystkim dojść do równowagi finansowej, to jest raz dla Pani samej, a dwa w ogóle do takiego właśnie etapu rozliczenia, czyli że będzie Pani gotowa rozliczyć się ze swoją przeszłością i śmiało podążyć w przyszłość, do której Pani będzie przygotowana. To tyle. Pani Dario, trzymam kciuki i życzę wszystkiego dobrego.